Pasja Jezusa w jedności z Ojcem. Ojcze, Tatusiu, bądź naszym natchnieniem. Otaczaj nas swoją opieką i błogosławieństwem, by każde nasze działanie było zgodne z Twoją świętą wolą. Miało w Tobie początek i w Tobie zwieńczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień dwudziesty siódmy. Błogosławieni, którzy znają Ojca. Błogosławieni, którzy znają Ojca, wołał Tertulian, wyjaśniając pierwsze słowa Ojcze nasz. Ta właśnie znajomość czyni błogosławionymi, szczęśliwymi, napełnia poczuciem bezpieczeństwa, sprawia, że czujemy się niepokonani. Zmienia u korzeni wyobrażenie, które ma się o samym sobie, nadaje nową, prawdziwą tożsamość Bożego Syna lub Córki. Wzruszający przykład tego mamy w życiu świętej Małgorzaty z Kortony. Po swoim nawróceniu przeżyła okres strasznego przygnębienia. Bóg zdawał się być zagniewany na nią. Przypomnia, przypomniał jej ze wszystkimi szczegółami każdy popełniony grzech, sprawiając, że chciała umrzeć. Pewnego dnia po komunii nagle jakiś głos rozległ się w jej wnętrzu. Moja córko! Ta, która przetrwała wizję swoich grzechów, nie oparła się temu łagodnemu głosowi i wpadła w zachwycenie. Świadkowie obecni przy ekstazie słyszeli, jak powtarzała, nie posiadając się ze zdumienia i radości: jestem jego córką, on mi o tym powiedział. O nieskończona słodyczy mojego Boga, o słowo tak długo pożądane, tak usilnie wypraszane, słowo, którego słodycz przewyższa wszelką słodycz, oceanie radości. Moja córka, tak powiedział mi Bóg, moja córka. Na podstawie tego możemy mieć jakieś wyobrażenie, czym jest doświadczenie pokrewieństwa z Bogiem, jeśli będzie ono przeżyte w całej swej mocy. Święci ukazują nam w powiększeniu i o wiele szybszym tempie to, co w sposób słabszy i wolniejszy zachodzi w życiu każdego wierzącego.
Teraz nadeszła moja godzina. Ja sam przychodzę, aby dać poznać ludziom, moim dzieciom, to, czego do dnia dzisiejszego zupełnie nie rozumieli. Ja sam przychodzę przynieść płonący ogień prawa miłości, aby można było w ten sposób stopić i zniszczyć potężną warstwę lodu otaczającą ludzkość. O, droga ludzkości, o ludzie, dzieci moje, wyrwijcie się z więzów, którymi do dziś krępował was szatan poprzez lęk przed Ojcem, który jest samą miłością. Przyjdźcie, zbliżcie się. Macie wszelkie prawo zbliżyć się do waszego Ojca. Otwórzcie serce. Proście mojego Syna, aby coraz lepiej dawał wam poznać moją łaskawość wobec was.
Abba, Ojcze, Tatusiu, mamy wszelkie prawo zbliżać się do Ciebie jako kochającego Ojca, my Twoje dzieci. Zbliżamy się do Ciebie, by poznać jeszcze bardziej Twoją łaskawość wobec nas. Błogosławieni, którzy znają Ciebie, Ojcze, którzy w swoim sercu słyszą Twoje wołanie: moja córko, mój synu, moje dziecko. Tak bardzo chcemy zawsze tego doświadczać, tego Twojego głosu, kiedy odmawiamy modlitwę, której nas nauczył Twój Syn Jezus Chrystus, wołając: Ojcze nasz. Kiedy te słowa wypowiadamy, obyśmy odnosili te słowa także w tej relacji do siebie. Ty skierowany do nas, tak jak my wołamy do Ciebie, Ojcze, tak powstaje ta piękna relacja, jak Ty, Ojcze, zwracasz się do nas. Dziecko moje.
Wywyższamy Cię, bo wielkie jest Twoje miłosierdzie, które wylewasz na swoje dzieci. Tak, jesteśmy Twoimi dziećmi. O oceanie radości, jak wołała święta Małgorzata z Kortony. I my chcemy takiej radości dzieci Bożych doświadczać, kiedy przychodzisz do nas jako Ojciec kochający. Tobie wszelka cześć i chwała przez Jezusa w Duchu Świętym teraz i przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg Ojciec błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.